Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
10 godzin.
Tutaj ja, Zizo.
<laughs> Kanał.
Zizo. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj paczka za 50 tysięcy. No, mamy dzisiaj czwartek, więc są nowe wyzwania. Mamy tak.
Ja coś zatestuję z tego Olaf ode mnie, o, nie powiedział.
Tak. Mamy tak. Mamy tą paczkę Elektrum, którą dzisiaj... Nie, to jest paczka, którą jeszcze dzisiaj zrobimy po paczce za 50k.
Nagrody za tę grę.
O, ta oto paczkę zrobimy. No i co jest?
Jaką grę? Jaką?
I co jest? Oczywiście są te rozbudowy, czyli gwarancja TOC MLS.
Ukończona. Co ty? Ojeju.
Gwarancja TOC MLS 84, nie, 84 wymagane i gwarancja TOC Ligę.
To twój skład? A.
Polecam Wam zrobić gwarancję TOC Ligę, bo to tylko 86.
Wszyscy.
I otwórzmy tą paczkę za 50 tysięcy, znaczy Lena otwiera, może coś na dzień, na urodzinki. Nie no, urodzinki ma za 27 dni.
No, <laughs> ja się boję.
Nie, nie musisz iść. Chciałbym to SBC kogoś. Są ekrany. Bez walkoutu. <laughs> Jest Francuz, proszę na patrz. Jest! Bardzo dobrze, do wyzwania mi się przyda. To listo jest...
Czemu to krzywo nagrywasz?
Nie wiem, bo tak chcę. Jest do wyzwania jeszcze... Bardzo dobra paczka! Radu.
Dembele, Dembele, Dembele.
No, Dier, bardzo dobra paczka, bo dwie takie karty fajne.
Dembele.
Ale bez walkoutu, ale cieszę się. I teraz możemy zrobić paczkę tą drugą, lepszą.
Nie przypalisz tam Jamesa.
Nie. Dobra, jest i ta paczka. Jak widzicie, musimy troszkę... Lena, proszę nie rób tak.
Nie, tylko nie on.
Przestań.
Okej.
Musimy tutaj przepalić tych graczy.
Co ty robisz?
Tak. Ndombele. Cholera. Tolisso. Radu. No Lena, nie rób tak, bo mnie już denerwujesz.
Okej, okej, okej. No tak, no tak.
Pyk. Pięknie. I sami widzicie, zaraz to SBC mamy zrobione, więc no bardzo proste, fajne SBC. Cieszę się, że takie wydali. No, okej. Okay. Co tu trzeba zrobić? A, zgrania nie ma, okej. Więc na spokojnie to sobie zrobimy. Musimy przepalić. Ej, okazuje się, że... A, dobra, mam.
Jest i on. Mamy, starczy nam. Łapkę w górę zostawcie, tak. Ale najpierw spróbujemy zrobić to troszkę inaczej, bo przepalam tutaj gości z mojego składu.
Co? Z twojego składu? Jak mogłeś?
No Lena, nie rób tak, proszę ciebie, bo już...
Okej. A jak mogłeś swojego...
O, przepalam tych. O, znaczy jego i jego. I jeszcze jego.
No to okej. <laughs>
Dobra, przepalamy. Żartowałem?
Co? Okej.
Nie, nie możemy tak zrobić, niestety, a chciałbym.
O nie.
Chyba że... Poczekajcie.
Jeszcze Mbappe nam się nie trafił.
Trafił ja już, Lena, naprawdę.
Mbappe.
Trafiłem Mbappé kiedyś. I go przepaliłem.
No wiem, ale jak się
Mam nadzieję, że to mi tego nie obniży. Na całe szczęście nie. Brakuje jeden zgrania! <laughs> Jeden!
Ale
Dlaczego musi jeden zgrania brakować? To jest taki niefart, nie Lena?
No.
A my nie mamy pieniądza.
Wybaczcie, że widzicie to bokiem.
No.
No jednak nie widzicie tego bokiem.
Kurde.
Chwilka.
Ale mnie to wnerwiło. Nie kombinuj.
Okej. No i co? Zrobiłam.
Nie kombinuj. Wiem, że przepalam Manolasa, ale mam jego Totsa.
Manolasa! O, no.
Więc no, i tak nie będzie grał, no właśnie.
O, widziałam go.
No i co? Dobra, już... Nie, ja muszę zrobić to taniej.
No to robisz tą paczkę?
Tak, tylko muszę... Bo widzisz, jednego zgrania mi brakuje. Nie fart, co nie?
Jednego zgrania.
Tak. Jeszcze to liso tu przepalamy.
Ale to dziwne.
W sumie, poczekajcie. Bo tutaj mi się taki wygrał zawodnik. Nie. I możemy przez to zrobić. Lena, wróć tu. Ale i tak w sumie tą paczkę ja otwieram, ale... Bo może otworzymy jeszcze jedną. Jeszcze jedną, jeszcze jedną. Jest kecher, pyk. I spróbujemy to zrobić troszeczkę inaczej. Coś nie ma to sensu. Ale oczywiście, o tak. Jej nie możemy.
Pani, mamo, pani napisała.
Naprawdę. Dobra, musimy chyba Ndombele przepalić. Ale ja nie chcę przepalać Ndombele, mam pomysł. Mam pomysł. Patrz, tego Cody'ego weźmiemy stąd. Nie. Mamy 650 monet. I robimy tak, patrzcie. Bierzemy SPD, SPD, co nie. Bierzemy Anglię z Premier League. Idziesz? I mamy. Co jest? Czemu brązowi tu są zawodnicy głupi tacy? Cholera. Nie, wszyscy są za 650.
Nie mogę kogoś zalicytować. Nie. No to musimy to zrobić troszeczkę inaczej.
Hello.
Ej, wiesz, że brakuje mi 50 monet. Ale nie fart, nie? Zobacz, brakuje...
Ciągle mówisz, ale nie bardzo.
Jest! Kupiony, dobra. Gites, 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 majonez.
Masz 10 monet.
No wiem. Musimy ze składu wywalić tych, co przepalamy. Czyli nasz bramkarz. Nasz bramkarz w ogóle zagrał 52 mecze.
O.
I Zappacosta, i Lingard. No i tyle.
No.
Dobra. Mamy to wyzwanko. Miejmy nadzieję, że coś tu wpadnie, bo przepalam kartę 8-5.
No.
Chyba że zrobiłem paczkę z inform. Nie no. Aż tak szaleć nie będziemy. Zrobione. Przepalamy dwa ekrany. Aż, ale trudno i tak nie będę nimi grał, co nie Lena. Więc paczka za 20 tysięcy. No i otwieram ją. Miejmy nadzieję, że pojawi się coś ciekawego. Więc tak, trzymamy ekrany. Są ekrany. I to jest Man of the Match. Man of the Match. To to? Man of the Match z Chobasiali. Ale Man of the Match. Fajnie, na ławkę będzie spoko. No i jeszcze Balotelli, Florenzi.
Olaf, patrz jak klaszcze.
On się przyda. Florenzi, Balotelli.
Przepalisz go?
Nie wiem. Kurde, nie wiem, co robić z tym gościem, bo staty ma fajne, ale
Zostaw!
zostawiamy. Czyli trafiliśmy Man of the Matcha. Czyli w sumie lepiej nam tu wypadło niż z paczki za 50 tysięcy.
Aha.
Nie.
Mhm.
Dobra. Teraz sobie to troszeczkę ustawimy. Czy ja mam w ogóle jakieś karty do składu? Mamy Ndombele. Tego Florenziego.
A wiesz, o co mi chodziło z tym Mbappé?
Co?
Bo jak go przepaliłeś, to ja chciałam, żeby mi się trafił jeszcze. Kiedy? Kiedy?
Dobra, tutaj tak zrobiliśmy takie coś. Będziemy musieli kupić niestety bramkarza. Ja wiem, że obecnie składu nie mam, ale na proszę nie szeleść, bo to denerwuje.
Okej. Stąd idę.
Mamy kilka kart z ligę, ale oczywiście są niewymienne. Poczekajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Lena, robimy jeszcze jedną paczkę.
Aj!
81 plus.
Zawołaj mnie, jak kiedy będzie.
Nie no, chodź.
Ale ja chcę chipsy.
Dobra, to możesz już tu już.
A co jak Wiktoria będzie dzwoniła?
Trudno. Dobra, 81 plus, możemy zrobić tą paczkę. Wiem, że przepalimy tutaj fajne karty.
9 minut już trwa ten.
Znaczy, no, niektóre fajne karty przepalimy, ale będziemy mieli paczkę.
Serio. I nic ci się nie no.
Ale tam trudno. Czy nam wystarczy?
<laughs> Trudno.
Powinno chyba. Mam tyle kart z ligę, ale i tak to za mało na rozbudowę z ligę, więc oglądałem u tego, jak on się tam nazywał? O, super, Lena nawet powiedziała. Jak sami słyszeliście, coś tam, coś tam, dobra, nieważne. <laughs> Robimy tą paczkę, tylko że jaki pech. Nie ma zgrania. <laughs> Tak. Ej, naprawdę? Jak ja muszę to zrobić? Może jakoś to wymyślimy, ale chyba będę musiał przepalić długo. Tak jak myślałem. Nawet zgranie nie starczy jeszcze.
Dla mnie ten bramkarz jest słaby.
No i dobrze. Aha. Musimy kupić zmianę pozycji, ale nie kupimy, bo mam 10 monet, czyli chyba tej paczki nie zrobimy.
<laughs> O no.
Chyba że przepalimy Ndombele. Możemy zrobić. Musimy tak zrobić niestety, Lena. Sorry.
Okej.
O, ale można Florenziego oszczędzić. Okej.
Aha.
Ale przepalamy jak dwie karty takie. Niestety. No trudno, no trudno się mówi, nie?
Wyszli, wyszli.
Dobra, wysyłamy. Chyba że mnie wywali. Nie wywaliło. Na całe szczęście.
A po co miał cię wywalić?
11 minut filmik już. Wow. 81 plus. Otwieramy tym razem.
Powiedzcie, czy lubicie 16-minutowy odcinek.
Dokładnie.
Bo Olaf mówi, że nie lubicie.
15. Nie, nie powiedziałem tak. Nie mogę nagrywać tak długo.
Ale może ja mogę.
Nie możesz. No i właśnie dlatego nie ma ekranów! Jaka ta FIFA jest głupia, naprawdę ludzie.
Da, wiesz,
I to mamy... No co to jest? Za chłam w paczkach, to powinno się nazywać paczka Pandory. Jeszcze Sabitzer, Jezus Maria, co to jest za chłam?
fajne.
Fajne, no, super.
Nie moje.
Bardzo super, Lena, wiesz? I co z tego, że się nagrywa?
Chociaż ten Man of the Match, ale i tak to jest. Ale chociaż ma 4 na 4. O Jezu, średnia niska. Ej, idź pan z takim graczem. Średnia niska będzie mi się do obrony wracał.
Co?
A, ale 17 tysięcy kosztuje.
O!
Bo nikt go nie da się.
Sprzedaj go. <laughs> Aha, bo to nie dobra tak.
Kurde. Denerwuje mnie ta gra, nienawidzę jej. Nienawidzę po prostu tej gry. To jest najgorsza gra, w jaką grałem. Naprawdę beznadziejna jest ta gra. No i co, ja tych graczy trafiłem i po cholercie mi oni. Nie wiem. Znaczy Bakambu może na ławkę może iść, ale Bukon. I mieliśmy mieć piłkarzy i nie mamy. Super. Ojeju, ale mnie denerwuje ta gra. Jeśli też was denerwuje, to zostawcie łapkę w górę, bo mnie denerwuje.
Albo i też napiszcie w komentarzach.
Nie! Nie, ta nie rozumie czegoś. Ona się nie zna na YouTubie, ona nie powinna nagrywać na YouTubie, bo nie umie po prostu. Musicie to zrozumieć.
Tak.
Ona nie rozumie tego, że jesteśmy małymi dziećmi i nam wyłączają komentarze. Nie rozumiesz tego?
Aha.
Nie rozumiem, no.
To już mówię.
Nienawidzę tej gry. To jest najgorsze. I z takim składem kończymy ten odcinek. Czyli żadnym. Będę musiał znowu grać Squad Battles. O, monety. Jak ja nienawidzę Squad Battles. Ty, ja mogę zrobić tak. Nie? Ale ja wolę mieć Bale'a na napastników. Nie no, żartuję, może być tu. Oj, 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 co to był za badziewny odcinek? Znaczy nie, no trafiliśmy Man of the Matcha. Dobra, trzymajcie się, cześć.